Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na terenie dawnej Puszczy Serockiej w miejscowości Ludwinowo-Dębskie w gminie Serock. Trwa w tej chwili zbiór wiśni kombajnem Felix. Jest to urządzenie, które obejmuje cały rząd drzew na raz. Przejeżdżają, otrząsacze otrząsują w czasie jazdy, taśmy podają do podajników, wyciągi wyciągają yy, śmieci i bezpośrednio wpadają do pojemników. Do obsługi potrzebujemy trzy osoby, łącznie z operatorem ciągnika. Jest to, uważam, urządzenie, które przy większych nasadzeniach jest niezbędne w tej chwili. Nasze gospodarstwo ma około dwudziestu hektarów. Przede wszystkim mamy wiśnie łutówkę w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Mamy też troszeczkę Sabiny, Nefrisa, Dobrocena. Żeby zebrać taką ilość wiśni, zdecydowaliśmy się na zakup kombajnu Felix, z którego jesteśmy zadowoleni. Do tej powierzchni potrzeba było cztery otrząsarki, także to jest za duża powierzchnia, żeby bawić się w otrząsarki. Także decydując się na taką powierzchnię uprawy, a liczymy jeszcze ją zwiększyć, to nie mieliśmy innego wyjścia, musieliśmy zainwestować większe pieniądze, żeby po prostu mieć z tego pożytek. W związku z brakiem teraz siły do, do pracy, także nie było innego wyjścia. Do tego kombajnu potrzebny jest ciągnik minimum siedemdziesiąt pięć koni. Jesteśmy w stanie zrobić w około pięć godzin około trzy hektary. Wszystko zależy, jakie są duże, jak się, są duże zakręty, ile czasu schodzi nam na wykrę-, wykręcanie, ustawianie kombajnu w rzędach. Te wiśnie zbieramy do kistenów lub do, na mrożenie do pojemników plastikowych. Trzeba po prostu wolniej jechać, żeby się wiśnie nie obijały i wtedy mamy wiśnie do mrożenia. Wiśnia jest bez żadnego problemu przyjmowana w skupach i nie ma żadnego, żadnego problemu z jakością tej wiśni. Oprócz otrząsania ma wyciągi, które nie dmuchają, tylko wyciągają śmieci. Także wszystkie liści i różne rzeczy zostaną wyciągnięte, wyrzucone na zewnątrz kombajnu. Kombajn obejmuje cały rząd drzew. Otrząsacze otrząsują całe, wszystkie gałęzie. Automatycznie podajnikami idą wiśnie do, na taśmy, które są, śmieci wyciągane są wyciągami i dopiero skrzynki wpada, do skrzynki wpadają wiśnie. W tym roku plonowanie jest słabe. W związku z, plan, z wystąpieniem przymrozków, w tym roku też na końcu zbiorów Spadł grad, który uszkodził dodatkowo jeszcze wiśnie. Uważam, że otrząsarki na tak dużej powierzchni nie sprawdziły mi się po prostu bra-, brakiem w tej chwili pracowników, pierwsza rzecz, a druga, potrzeba byłoby trzy czy cztery ciągniki, które i cztery otrząsarki. Także to jest, nie wchodzi w rachubę. W zeszłym roku w, w tym samym czasie zbieraliśmy wiśnie, także uważam, że wyrównała, pogoda wyrównała czas zbioru. Ten kombajn jest troszeczkę, można go wykorzystać do innych rzeczy, jak, jak tylko zbiór wiśni. Może być wykorzystany do śliwek i do jabłek przemysłowych. Także mimo wszystko jakość wiśni jest dobra. Mimo niektórych kwaterach, że wystąpiły zbicie gradem, uważam, że nie jest tak źle, jak, jakby się wydawało.